Jak być osom? Podcast Marcina Osowskiego.
Dzień dobry. Tu podcast Jak być osom. Dziś opowiem Wam historię, która łączy fiskalną beztroskę, geopolityczny interes Berlina i ciężkie, zimne sztaby złota. A wszystko to w tle cichego scenariusza, który mógłby w kilka miesięcy pozbawić Polskę złotówki i części rezerw. W ciągu jednego roku rząd Donalda Tuska powiększył zadłużenie finansów publicznych o 300 miliardów złotych. To nie jest cyfra z tabelki. To mniej więcej 2000 złotych na głowę każdego Polaka. To milion mieszkań po 300 tysięcy złotych. To kwota, która mogłaby sfinansować ogromną część infrastruktury czy programów społecznych przez lata, na przykład 5 lat pełnego finansowania 800+. Zanim przejdziemy dalej, polski PKB w 2024 wyniósł około 3 biliony 641 miliardów złotych. To kontekst wielkości gospodarki, w której ten 300 miliardowy wzrost długu robi naprawdę bolesne wrażenie. A mówimy tylko o wzroście całości zadłużenia, które łącznie sięga już 1 biliona złotych. Tak, 1000 miliardów złotych. Mechanika jest prosta i bezlitosna. Rząd zaciąga dług. Agencje ratingowe patrzą na szkic rachunkowy państwa i obniżają rating. W efekcie pożyczanie staje się droższe, bo inwestorzy wymagają większego oprocentowania za ryzyko. Ostatnio widzieliśmy, że Moody's obniżył perspektywę Polski do negatywnej, wcześniej Fitch, a inni, np. Standard & Poor's, też nie patrzą przychylnie. To przekłada się bezpośrednio na koszty obsługi długu. Im wyższe koszty, tym więcej trzeba pożyczyć. I tak koło się kręci. To nie jest problem techniczny, to jest problem polityczny, bo podatnik i przyszłe pokolenia będą przepłacać za cudzą krótkowzroczność. Nawa państwowa tak mocno zadłużona to jak statek z częściowo zalanymi grodziami. Jest coraz mniej sterowny i coraz wolniej płynie w światowych, nigdy nie kończących się regatach. Słowo nawa pochodzi wszak od słowa nawigować, zatem analogia do statku jest tutaj podwójnie trafna. A gdy taki powolny statek zaczyna dryfować, łatwiej naraża się na atak korsarzy, czyli piratów na payrollu wrogich dworów. Ale o tym jeszcze dziś powiemy. Wyobraźcie sobie atak spekulacyjny. Kurs złotego spada, inwestorzy uciekają, bank centralny broni kursu rezerwami, rezerwy topnieją. Jeżeli atak jest dobrze przygotowany, to NBP nie będzie w stanie samodzielnie obronić stabilności złotówki. Kto ma głębszy portfel i może zaoferować ratunek na dużą skalę? Europejski Bank Centralny.
I tu leży esencja. Pomoc EBC, jeżeli w ogóle w takich sytuacjach można mówić o pomocy, z pewnością będzie warunkowa. Europejskie instytucje nauczyły się, że każdy kryzys jest okazją do realizacji własnych celów. A co dopiero, jeżeli samemu się taki kryzys wywołuje. Zatem ratowanie złotówki przez EBC może oznaczać zero niezależnej polityki monetarnej. A warunkiem przyjęcia pomocy może być, bez wielkiego referendum, szybkie zbliżenie do euro. To nie jest abstrakcja. Historia pokazuje, że kryzysy walutowe bywają najskuteczniejszą windą polityczną do przyspieszonej integracji. W obliczu poważnego kryzysu gospodarczego i ryzyka bankructwa kraju, które to ryzyko byłoby jak zwykle podlewane sianiem histerii i paniki przez usłużne proeuropejskie media, rząd nie musiałby się wysilać w przekonywanie przerażonych obywateli, że istnieje tylko jeden, jedyny ratunek. Szybkie przyjęcie euro i wręcz błaganie Brukseli, by zgodziła się przymknąć oko na niewypełnianie kryteriów. Wszak mamy kryzys. A do tego oczywiście Putin w tle, płynięcie w głównym nurcie i tego typu zaklęcia, które normalnie już nie działają, ale w obliczu realnego kryzysu i paniki znowu zaczną, choć na chwilę, tak by skutecznie przeprowadzić całą operację. Dlatego mówić o euro kuchennymi drzwiami to nie przesada. W praktyce kryzys plus pakiet ratunkowy mogą zrobić to szybciej niż lata debat i ustaw. A kto na tym zyskuje? Oczywiście nasz wypróbowany sojusznik, adwokat w Unii Europejskiej i przede wszystkim taśmowy producent polskojęzycznych Volksdeutschów. Republika Federalna Niemiec. Zanim ktoś krzyknie, to śmieszna teoria spiskowa, spójrzmy na liczby. W pierwszej połowie 2025 roku handel pomiędzy Polską i Niemcami osiągnął rekordowe 90 miliardów euro. Przy czym niemiecki eksport do Polski to 49,5 miliarda euro w tym okresie. To nie jest marginalna relacja. To masa handlowa, która ma znaczenie strategiczne. W praktyce Niemcy sprzedają Polsce więcej niż sprzedają do Chin w tym samym okresie. I w pewnych ujęciach Polska była jednym z najważniejszych partnerów handlowych Niemiec. A co zyskuje Berlin, gdy Polska przyjmuje euro? Po pierwsze, znika ryzyko kursowe dla niemieckich eksporterów. Po drugie, inwestycje niemieckie w Polsce stają się tańsze i bardziej przewidywalne. Po trzecie, strefa euro powiększa się o dynamiczną gospodarkę, co wzmacnia pozycję strefy w globalnej grze walutowej.
To wszystko daje Berlinowi realny lewar geopolityczny w Europie Środkowej. Większa integracja gospodarcza to większy wpływ polityczny. I tak jak Rosja bez Ukrainy nie może być mocarstwem, nawet regionalnym, podobnie Berlin bez całkowitego podporządkowania Warszawy nie może myśleć o skutecznej dominacji w Europie. Bo Warszawa to klucz do całej Europy Środkowej. A Niemcy, oparte o Mitteleuropa 2.0, miałyby wreszcie potencjał pozwalający narzucić Francji i reszcie starej Unii swoją hegemoniczną wolę. Wtedy układ dwóch silników Unii Europejskiej z franko-germańskiego przekształciłby się w jeden teutoński motor z francuskim silniczkiem do włączania klimatyzacji lub otwierania szyberdachu. A kanclerz Merz nie musiałby już tak mocno giąć się w prycjudach przed prezydentem Trumpem. Efekt jest zatem nie tylko ekonomiczny, jest geopolityczny. Silniejsza ekonomiczna integracja Polski z Niemcami i strefą euro to osłabienie amerykańskiej strefy wpływów w naszym regionie, bo USA zyskują mniej ekonomicznych punktów zaczepienia. Po drugie, de facto przekreślenie aspiracji projektu Międzymorza, projektu, który zakładał niezależne centrum równoważące wpływy Berlina i Moskwy. I droga, którą Berlin może wykorzystać do zbudowania realnej, paneuropejskiej siły gospodarczej z rdzeniem w Niemczech. Innymi słowy, każdy krok Polski bliżej euro to korzyść dla niemieckiej machiny wpływu w Europie Środkowej. Teraz element symboliczny, który pali wyobraźnię. Złoto. Polska rezerwa to około 330 ton złota. Standardowo przy wchodzeniu do strefy euro część rezerw jest przekazywana do Europejskiego Banku Centralnego. Historyczne przykłady, wskaźniki mówią o rządach wielkości mniej więcej 15% rezerwy przechodzących w strukturę EBC. Dla Polski to oznaczałoby fizycznie 40 do 50 ton złota formalnie przejętych przez Europejski Bank Centralny we Frankfurcie nad Menem. Wyobraźcie sobie ten obraz. 85 lat po II wojnie światowej, kiedy pamięć o rabunkach i tranzytach złota jest wciąż jeszcze żywa w kulturze zbiorowej, Polska pakuje część swojego złota i formalnie przekazuje je do Frankfurtu. We wrześniu 1939 roku z narażeniem życia udaje się wywieźć złoto Banku Polskiego do Londynu, by nie wpadło w ręce Niemców. A niecałe 90 lat później Polacy samodzielnie wywożą mniej więcej tyle samo cennego kruszcu w sztabach do skarbca we Frankfurcie. Być może sztabki nawet fizycznie nie wyjadą, ale status własności się zmienia.
Dla wielu obywateli to będzie nie różnica w księgach, lecz gwałtowny symbol utraty suwerenności. A złoto jest potrzebne zarówno dla EBC, jak i dla Niemiec. Już zresztą oddelegowany jako medialny gauleiter pseudodziennikarz Klaus Bachmann zachęca aktualny rząd i premiera Tuska, by powtórzył swój numer z wejściem silnych ludzi do telewizji i tym razem pogonił z NBP profesora Glapińskiego, dorwał się do rezerw i jak za dynastii Sasów z Saksonii wyprzedał ostatnie dobra rezerwowe stabilizujące naszą gospodarkę i przede wszystkim naszą walutę. Nawet dla czwartej gospodarki świata perspektywa kontroli nad 280 miliardów złotych to coś, po co warto się schylić. A jeżeli do tego krnąbrny sąsiad wreszcie stanie się bezbronny i słabiutki, jak osadzeni w obozie dla dzieci, który Niemcy prowadzili w Łodzi, czy tam wtedy w Litzmannstadt, to tym lepiej. Ostatecznie Imperium Niemieckie wymaga pewnego poświęcenia. A któż nadaje się do tego lepiej niż Polnische Schweine? Mechanizmy, które opisałem wcześniej, mają element personalny. Kiedy trzeba przygotować opinię publiczną na utratę instrumentów finansowych, najpierw osłabia się strażników tych instytucji. Przykłady z ostatnich lat są czytelne. Turcja 5 lat temu. Nagłe odwołanie Naci Agbala spowodowało gwałtowny spadek liry. To klasyczny przykład. Polityczne odwołanie szefa banku centralnego to utrata zaufania rynków i kurs waluty reaguje natychmiast. Wtedy nagle spadł o 15%. 2018 rok, Argentyna. Polityczne zmiany w kierownictwie banku centralnego i ingerencje fiskalne pogłębiły kryzys walutowy i inflacyjny. A jak to wyglądało w Polsce? W ostatnich latach mieliśmy falę oskarżeń i politycznych aktów przeciwko prezesowi NBP Adamowi Glapińskiemu. Od zarzutów o polityczne uprzywilejowanie partii rządzącej w decyzjach banku, poprzez ruchy parlamentarne zmierzające do pociągnięcia go przed Trybunał Stanu, po głośne oskarżenia w mediach, że to NBP jest winne inflacji. Glapiński sam odpierał te zarzuty, wskazując, że decyzje podejmowane były przez Radę Polityki Pieniężnej i zarząd NBP, a inflacja miała charakter globalny, spowodowany pandemią i przede wszystkim wojną na Ukrainie. Nie przeszkodziło to Donaldowi Tuskowi wielokrotnie publicznie zapowiadać, że prezesa NBP po prostu wyniosą z gabinetu jacyś silni ludzie. Dokładnie tak, jak to zrobiono w TVP i Polskim Radio. Metoda znana z Moskwy lub z lat 90. Nie była zatem czczą gadaniną. Dopiero warknięcie szefowej EBC, Christine Lagarde, ostudziło zapędy rodzimów akolitów niemieckiej Europy. No ale skoro nie udało się po rusku, to może uda się po prusku. Czyli metodą starego Fryca, który tak właśnie osłabiał suwerenność Rzeczypospolitej w XVIII wieku poprzez doprowadzenie do bankructwa szlachtę, psując monetę, a później za bezcen przejmując tereny przy granicy z Prusami.
Teraz psucie monety następuje poprzez beztroskie i skrajnie niebezpieczne zadłużanie państwa. Ale efekt w postaci przejęcia kontroli przez kolejną emanację wrogiego nam państwa niemieckiego będzie ten sam. W praktyce osłabiasz prezesa, to osłabiasz NBP. A to rośnie potem społeczna akceptacja dla pomocy z zewnątrz i przekazania kompetencji poza Warszawę. Ile Polska straci, gdy stracimy naszą złotówkę? Można tu mówić o dwóch wymiarach strat. Pierwszy to tak zwany seigniorage, dochód z emisji pieniądza, oraz drugi, utrata narzędzi polityki monetarnej i możliwość dostosowania stóp i kursu polityki do lokalnych szoków. Co mówią analizy? NBP i badacze oceniają, że bezpośrednia utrata seigniorage po wejściu do euro zwykle jest relatywnie mała, rząd wielkości ułamków procenta PKB, choć różni się w zależności od kraju i metodologii. Prace akademickie analizy wskazują, że koszt ten może być rzędu od 0,3 do 0,8% PKB w różnych modelach. Dla Polski z PKB nominalnym 3,5 miliarda złotych daje to mniej więcej od 10 do 30 miliardów rocznie w wartości seigniorage. To dużo czy mało? To właśnie tyle, ile dzisiaj brakuje NFZ, by zakleić budżet do końca roku. Ale to nie wszystko. Utrata niezależnej polityki monetarnej oznacza, że w momencie lokalnego kryzysu, np. nagła recesja w przemyśle motoryzacyjnym, duże zewnętrzne zaburzenia popytu, Polska nie będzie mogła samodzielnie obniżyć stóp, by stymulować gospodarkę. To może oznaczać większą zmienność PKB i zatrudnienia w krótkim okresie i większe, większe koszty dostosowań. Efekty trudniejsze do wycenienia jednym zdaniem, ale realne i materialne. Podsumowując, bezpośrednia roczna strata z seigniorage to rząd około 20 miliardów złotych. Pośrednie koszty i ryzyka makroekonomiczne mogą być wielokrotnie większe w okresach szoków. Co więcej, wejście tak dużego kraju do strefy euro przewyższa swoją skalę wiele poprzednich Anschlussów, w tym krajów bałtyckich, Słowacji czy Chorwacji. Jesteśmy po prostu już dużą gospodarką. To pozwoliłoby Niemcom jeszcze przez kilka lat opóźnić nieuchronne, czyli zawalenie się tamtejszego systemu społeczno-gospodarczego, a przy okazji pociągnięcie nas na dno razem z nimi. Jest więc plan. Niekoniecznie konspiracyjny. Polityka fiskalna tworzy warunki, zadłużenie rośnie, zaufanie topnieje, agencje ratingowe podnoszą koszty, istnieje presja na walutę, rozwiązaniem pojawia się stabilność strefy euro. I nagle mamy złotówkę w muzeum, a część złota formalnie w Europejskim Banku Centralnym.
300 miliardów dodatkowego zadłużenia i w zasadzie w przestrzeni publicznej temat nie istnieje. Przypadek? Tym bardziej, że tych pieniędzy na rynku nie widać. Nie ma gwałtownego przyrostu inwestycji, poluzowania polityki socjalnej. Na zbrojenia też nie wydajemy nawet 1/3 tej kwoty. W czasie, gdy słuchacie tego odcinka Jak być osom, zadłużenie zwiększyło się o jakieś 12 milionów złotych, a to raptem niecały kwadrans. Publika żyje jakimiś totalnymi bzdetami i duperelami, a naprawdę istotne sprawy toczą się niby jawnie, ale niemal nikt ich nie dostrzega. Dla Niemiec to możliwy duży zysk, ekonomiczne zacieśnienie wpływów w regionie. Dla nas to w najlepszym razie utrata cennego instrumentu polityki gospodarczej i symbolu suwerenności. W gorszym ograniczenie manewru w kryzysie i realne koszty. Można powiedzieć, cóż, taki jest świat, wszyscy się zadłużają, to my też. Ale w tym przypadku dług nie jest tylko rachunkiem księgowym. Dług staje się narzędziem transformacji ustrojowej. Bo jeżeli zrozumiemy, że każda pożyczona złotówka, której nie jesteśmy w stanie spłacić, to tak naprawdę głos oddany na euro, to nagle wszystko zaczyna się układać w logiczną całość. Nie trzeba referendum, nie trzeba kampanii, nie trzeba przekonywać uparcie przywiązanych do złotówki Polaków. Wystarczy spiralą długu doprowadzić do momentu, gdy złoty stanie się ciężarem, a euro obietnicą ratunku. To trochę tak, jakbyśmy sami kopali tunel pod własnym domem, a potem zdziwili się, że fundamenty pękają i przychodzi sąsiad z propozycją: ty, oddaj mi klucze, to ja to utrzymam w pionie. I wtedy historia zatacza koło. Złotówka, symbol suwerenności, może skończyć jak złoto z 1939. Wywieziona, tym razem nie w konwoju wojennym, ale w kolumnie ciężarówek z unijnymi gwiazdkami. Pytanie brzmi, czy to my naprawdę wybieramy przyszłość, czy tylko odgrywamy rolę w scenariuszu napisanym w Berlinie i Frankfurcie? Bo jeśli dług to euro od tyłu, to może się okazać, że właśnie w tym lustrzanym odbiciu zapisana jest nasza przyszłość. Jeżeli ten scenariusz cię niepokoi, to dobrze. Niech nas wszystkich niepokoi, bo suwerenność nie jest abstrakcją. Jest mennicą, bankiem centralnym i pamięcią. I czasem waży, jak te 45 ton złota.